Wzbogacony o właśnie boje <laughs> nie tylko ze Służbą Bezpieczeństwa, ale i z kontrwywiadem, mogłem sobie spokojnie radzić dalej. No a dalej ta, ta, ten kontakt zagraniczny rzeczywiście utrzymywaliśmy, znaczy zaczęliśmy utrzymywać, bo no, materiały, farba drukarska, materiały do, do sitodruku, to wszystko można, nie można tego było kupić, no to koledzy nam podsyłali, przemycali. Z kolei udało mi się zorganizować przerzut maszyn, no to już byli to z reguły przemytnicy. Szukali tam po prostu jakichś kontaktów. Przemytnicy, którzy przemycali na przykład cytrusy, nie wiem, cokolwiek, a przy okazji podjęli się, dla nich to wszystko jedno, jak ktoś zapłaci, <laughs> prawda, żeby oprócz cytrusów przerzucić maszynę. No tutaj to po prostu był kontakt telefoniczny, umawialiśmy się na odbiór. Wcześniej, dopóki nam nie... Na samym początku w ogóle to, to te pierwsze przesyłki były wożone szkolnym statkiem Wyższej Żeglugi, znaczy Wyższej Szkoły Morskiej Azymut. Taki mały statek szkolny. W osiemdziesiątym trzecim roku bodajże był na stoczni na remoncie i stoczniowcy zrobili skrytkę. Była zrobiona skrytka i, i jeden z marynarzy, który, znaczy z załogi w sumie tego stateczku, który tam pracował, przez chyba dwa albo trzy lata woził tam. Nawet czasami w drugą stronę przewoził większe rzeczy, bo ta skrytka była, była większa. Odbieraliśmy, jak już statek przypływał, ten stateczek tutaj na, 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 na Wały Chrobrego, czyli na eksponowane miejsce, nie gdzieś tam do portu. Jak już wszyscy zeszli, wieczorem się podjeżdżało samochodem. Nikt tam nie patrzył na ręce jeden drugiemu, ale no jedni przemycali, tak jak ten człowiek, jakieś materiały, inni przemycali wódkę, papierosy. Także ci marynarze jakoś tam się nawzajem kryli. Zresztą wpadła raz ta skrytka, jak szukali papierosów i od innej skrytki doszli do tej skrytki celnicy i, i się skończyło wożenie właśnie tym stateczkiem.
Raz taki duży transport maszyn przyjechał z kolei z taki, no to był autobus pozbawiony siedzeń, wypełniony ciuchami, darami. Znaczy ze Szwecji ktoś tam zbierał w pewnym, w pewnym momencie i przywoził do Polski. No i pod tymi ciuchami gdzieś tam na dole miał, miał pochowane maszyny. To tak, też tak trochę filmowy sposób się umawialiśmy, umówiliśmy, to było raz na odbiór. Przy autostradzie, na takim parkingu, na części nieuczęszczanej. Nie wiedząc, w ogóle nie wiedzieliśmy, że akurat parę kilometrów od tego miejsca jest tajny ośrodek łączności.